Moi drodzy, im bardziej się przyglądam tej Ewangelii, od jakiegoś już dłuższego czasu, to mam z każdym dniem coraz większy podziw do Józefa. Bo niełatwo jest nie wiedzieć. Bardzo niełatwo jest nie rozumieć. Niełatwo jest być zaskoczonym w życiu przez rzeczy, które nas po, po ludzku zupełnie przerastają, których nie jesteśmy w stanie zawrzeć w żadnej kategorii, takiej prostej, zwykłej ludzkiej logice. Kiedy coś się wymyka spod kontroli, to trudno jest to dźwignąć. A Józef we wszystkich swoich dobrych intencjach po prostu temu wszystkiemu ufa. To jest jedna z bardziej niesłychanych rzeczy na początku Ewangelii. Słowem kluczem do tego wszystkiego jest dzisiaj słowo nie bój się. Ten komunikat, który Pan Bóg przez swojego anioła zostawia Józefowi, przeciwieństwem lęku jest odwaga. I tak sobie myślę na początku dzisiejszego dnia, może być wiele rzeczy, których nie rozumiesz. Może być tak, że wiele jest trudnych do pojęcia rzeczy, które cię zaskakują, które cię przerastają, wymykają się spod kontroli. Spróbujmy dzisiaj, na początku tego dnia, nabrać odwagi, żeby czasem nie wiedzieć, czasem nie rozumieć. Nabrać odwagi, by nie wiedzieć. Trochę po śladach Józefa. Nie bój się.